Jakiś czas temu przygotowałem dla Was listę dziesięciu najbardziej istotnych gier F P S w historii tego gatunku. Dzisiaj przyszła pora na to, żeby zabrać się za kolejny gatunek, który jest nieco bliższy memu sercu, czyli komputerowe R P G. Zanim jednak przejdziemy do samej listy, to muszę Wam o czymś powiedzieć. Ta lista zawiera tylko dziesięć tytułów. Gatunek jest bardzo obszerny, ma wiele podgatunków i naprawdę jest masa produkcji, które mogłyby się na tej liście znaleźć i ja doskonale o tym wiem. Starałem się wybrać gry przełomowe i do tego z różnych okresów czasowych, dlatego nie zdziwcie się, jeżeli jakiejś waszej ulubionej gry albo gry, która według was zasługuje na to, żeby się tutaj znaleźć, jednak nie będzie. Ale komentarze są otwarte, zachęcam więc do dyskusji, zachęcam więc do pisania swoich propozycji gier, które na tej liście mogą się też znaleźć. Całkiem możliwe, że zrobimy z tego po prostu kolejną część potem. To tyle na wstępie, zapraszam na materiał. Choć tak naprawdę gatunek komputerowych er pe gów powstał w latach siedemdziesiątych na akademickich komputerach z systemem Plato, to my zaczniemy sobie kilka lat później. Bo to dopiero Rogue z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zaproponowało rewolucję w rozwiązaniach systemów śmierci oraz projektowania lochów w tego typu grach. Stworzona na terminale Unix przez Michaela Toya i Glena Wichmana, Rogue jako jedna z pierwszych gier wideo w pełni wdrożyła permanentną śmierć, losowo generowane lochy oraz system identyfikacji przedmiotów, które zmieniały się w każdej sesji. W przeciwieństwie do bardziej narracyjnych i rozwlekłych er pe gów z tamtej epoki, Rogue było grą o minimalistycznym designie i maksymalnej regrywalności. Każde podejście było inne. Układ mapy, potwory i przedmioty były losowe, a gracz nie mógł cofnąć się na wcześniejsze poziomy. Zamiast klasycznego rozwoju postaci gra stawiała na adaptację i eksperymentowanie. Wiele przedmiotów miało nieznane efekty, które trzeba było odkrywać w trakcie rozgrywki. To właśnie ten surowy, bezkompromisowy model zapoczątkował cały podgatunek znany dziś jako roguelike'i i roguelite'y. Gry takie jak Hades, Dead Cells, Slay the Spire czy Darkest Dungeon zawdzięczają Rogue swoje podstawy, permadeath, proceduralną generację i skupienie na decyzjach pod presją czasu i śmierci. Co więcej, ta filozofia rozgrywki rozprzestrzeniła się na cały rynek. Współczesne R P G i action R P G czerpią z niej w różnym stopniu. Nawet pierwsze Diablo, które często porównywane jest do Rogue jako jego graficzny odpowiednik, dziedziczy jego strukturę map i element losowości dropów. Dziś pojęcie roguelike często bywa używane szeroko. Obejmuje też tytuły roguelike, tak jak wspomniałem, które adaptują tylko wybrane elementy, ale to właśnie Rogue jako jedna z pierwszych gier nadała temu podejściu formę, która przetrwała dekady. I to czyni ją jedną z najbardziej wpływowych gier R P G, mimo że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na Apple dwa pojawiło się Beneath Apple Manor, jedna z pierwszych prób stworzenia komputerowego R P G z losowo generowanymi poziomami, walką turową i mechaniką rozwoju postaci. Twórca gry podkreślał, że jego dzieło powstało całkowicie niezależnie i nie było inspirowane Rogue. Obie gry rozwinęły podobne idee równolegle. Mimo że Beneath Apple Manor nie zdobyło tak kultowego statusu jak Rogue, historycznie pełni rolę pierwszego komercyjnego roguelike'a i udowadnia, że wiele kluczowych pomysłów miało swoje korzenie jeszcze zanim ten gatunek został w ogóle nazwany, dlatego warto też o tej produkcji pamiętać.
Większość klasycznych R P G ów z dawnych lat skupiało się na rozwoju postaci, zdobywaniu przedmiotów, pokonywaniu przeciwników, ale Ultima cztery Quest of the Avatar odwróciło ten schemat. Zamiast opowieści o pokonaniu zła zaproponowała graczowi coś znacznie rzadziej spotykanego – drogę do wewnętrznej przemiany i moralnego rozwoju. Grę otwiera system tworzenia postaci oparty na serii pytań moralnych, a nie wyborze klasy czy rasy. Gracz wciela się w kandydata na tytułowego awatara nie poprzez zwycięstwo nad przeciwnikiem, ale przez doskonalenie się w ośmiu cnotach. Każda decyzja, kogo okradniemy, komu pomożemy, co zrobimy z porażką, wpływa w tej grze na rozwój postaci. System nie opiera się na punktach doświadczenia, ale na etycznym śledzeniu działań gracza. Ultima cztery zrezygnowała z tradycyjnego antagonisty. Nie ma bossa ani armii potworów do pokonania. Głównym celem gry jest osiągnięcie duchowego mistrzostwa i uzyskanie dostępu do tak zwanego Codex of Ultimate Wisdom. Oznacza to, że gra nagradza nie tyle siłę czy spryt, co uczciwość, spójność i konsekwencję moralną, coś niemal niespotykanego w grach nawet dziś. Do tego dochodzi pełna nieliniowość, otwarty świat, brak prowadzenia za rękę, brak quest trackera, a każde działanie może mieć swoje konsekwencje. Ultima cztery nie ułatwia zabawy, wymaga zapisków, refleksji i cierpliwości, a dopiero na drugim miejscu stawia walkę czy zdobywanie przedmiotów. Ale właśnie dzięki temu uważana jest za jedno z najbardziej dojrzałych i nowatorskich R P G ów w historii. Wpływ tej gry widoczny jest do dziś w tytułach takich jak Mass Effect, Disco Elysium czy Baldur's Gate trzy, które też próbują zmuszać gracza do moralnych wyborów, a nie tylko do zdobywania przedmiotów. Gdy mówimy o przełomach w historii nowoczesnych R P G ów, pierwsze Diablo jest tutaj punktem granicznym. Jest to tytuł, który przedefiniował, czym tak naprawdę może być komputerowa gra fabularna. Zamiast rozbudowanego systemu dialogów i otwartego świata zaoferował coś radykalnie innego, skondensowaną esencję progresu i walki. Każde kliknięcie miało znaczenie, a każde zejście do lochu było wyborem między ryzykiem a nagrodą. Największym jednak przełomem było przejście od turowej struktury do pełnego czasu rzeczywistego, co jak wspominał sam David Brevik, było wynikiem wewnętrznego eksperymentu. Gdy deweloper po raz pierwszy w czasie rzeczywistym roztrzaskał szkielet jednym kliknięciem, gra zmieniła się na zawsze. Tak powstał Action R P G w nowoczesnym wydaniu, inspirowany wspomnianym chwilę wcześniej Rogue, prosty w koncepcie, ale głęboki w systemach. Diablo nie miało otwartego świata, ale miało pętlę uzależniającą jak mało co. Losowo generowane lochy, permadeath w trybie hardcore, system rzadkich przedmiotów z prefiksami i sufiksami – wszystko to tworzyło niekończący się cykl zabijania, łupienia i rozwoju postaci. Gracze nie wracali tutaj dla fabuły, wracali dla lepszego miecza, dla jednego poziomu więcej, dla jeszcze jednej szansy na uniknięcie śmierci w głębi Tristram. Sam R P G-owy rdzeń nie został usunięty, został przefiltrowany. Klasy postaci, rozwój statystyk, zaklęcia i specjalizacje były tutaj obecne, ale wtłoczone w rytm ciągłego zagrożenia. Diablo pokazało, że R P G nie musi być grą o narracji, może być grą o decyzji tu i teraz. To był system projektowy, który potem zainspirował dziesiątki późniejszych tytułów, tworząc kolejny osobny gatunek.
Z perspektywy historii Diablo nie tylko zdefiniowało action R P G, zbudowało cały model projektowania progresji przez losowość, a w kolejnej odsłonie o pogoń za lootem i rozwój postaci, który dziś przenika gry mobilne, looter shootery i produkcje z elementami roguelike. W czasach, gdy R P G kojarzyły się głównie z heroicznym fantasy i walką z potworami, Fallout przyniósł coś zupełnie innego. Gracze dostali otwarty, nieliniowy świat z dużą dawką moralności i swobodą wyboru. Inspirowany grą Wasteland, a oparty o własny system Special, Fallout zbudował nową definicję komputerowego R P G, nie przez rozbudowę mechanik, ale przez ich podporządkowanie reaktywnej opowieści. Największym przełomem była tu struktura decyzji. Niemal każda sytuacja miała więcej niż jedno rozwiązanie, siłowe, dyplomatyczne albo jakieś podstępne. Gracz mógł przejść grę bez zabijania, bez mówienia, a nawet bez wykonywania głównego questa w klasycznym stylu. Decyzje nie były punktowane jako dobro i zło, ale wpływały na świat gry i na zakończenie, które prezentowało konkretne zmiany w odwiedzanych lokacjach w zależności od naszych działań. Mechanicznie gra również prowadziła innowacje, taktyczny system walki turowej z celowaniem w konkretne części ciała, rozwój postaci przez siedem atrybutów, rozbudowane perki i umiejętności. Ale to nie cyfry czyniły Fallouta wyjątkowym, to sposób, w jaki system R P G pozwalał opowiadać własną historię w świecie pełnym szarości. Fallout zdefiniował też ton narracyjny, ironiczny, dystopijny, inspirowany estetyką retrofuturystycznej Ameryki lat pięćdziesiątych. Ten świat był brutalny, ale wiarygodny. Gra nie prowadziła za rękę, nie oznaczała N P C-ów i nie komentowała twoich wyborów. Trzeba było czytać, rozumieć i samemu wyciągać wnioski. To dzięki Falloutowi późniejsze R P G mogły zacząć mówić, że wybory faktycznie mają znaczenie. Bez moralizowania, bez zero-jedynkowego podziału na dobro i zło. Po prostu rób co chcesz, a świat i tak jakoś na to odpowie. Ale gdy pod koniec lat dziewięćdziesiątych komputerowe R P G już troszeczkę zaczęły tracić na popularności poprzez zyskujące na popularności F P S-y czy R T S-y, Baldur's Gate, pierwszy Baldur's Gate, przywrócił temu gatunkowi znaczenie i prestiż. Stworzona przez debiutujące wówczas BioWare i oparta na systemie drugiej edycji Advanced Dungeons and Dragons, gra nie tylko wiernie oddała ducha papierowych sesji R P G, ale też wprowadziła wiele rozwiązań, które później stały się standardem w tym gatunku. Największym przełomem było zastosowanie hybrydowego systemu walki z aktywną pauzą, który łączył taktyczną głębię turówki z dynamiką czasu rzeczywistego. Do tego dochodziła pełna kontrola nad sześcioosobową drużyną, różnorodność klas i zaklęć oraz stopniowe eksplorowanie ogromnej mapy z dziesiątkami lochów, wiosek i tajemnic. Świat gry, choć technicznie nie był otwarty, oferował tak dużą swobodę eksploracji i nieliniowość questów, że gracze rzeczywiście czuli, że mogą podejmować decyzje i widzieć ich konsekwencje. Baldur's Gate zapisał się też jako R P G, który po raz pierwszy z taką siłą postawił na interaktywne relacje między postaciami.
Ten aspekt, dziś już powszechny, był wtedy czymś unikalnym i położył fundament pod cały styl BioWare, rozwinięty później w Knights of the Old Republic czy Mass Effectie. Z technicznego punktu widzenia gra była równie ważna. Oparty na niej silnik stał się podstawą dla kolejnych klasyków i wyznaczył wizualny standard izometrycznego R P G na lata. Baldur's Gate udowodniło, że gra R P G może być złożona, wymagająca, rozbudowana mechanicznie i jednocześnie atrakcyjna wizualnie oraz przystępna dla nowego pokolenia graczy. Był to punkt przełomowy i pozwolił między innymi na to, aby późniejsze Neverwinter Nights czy Icewind Dale mogły w ogóle zabłyszczeć. Morrowind z dwa tysiące drugiego roku to R P G, który radykalnie różnił się od gier z tamtego czasu. Wbrew trendom prowadzenia graczy za rękę, Bethesda stworzyła produkcję, która stawiała na wolność, immersję i swobodę gracza. Nie było tu znaczników questów, dialogów z wyborem, że coś jest dobre albo złe, ani wygodnych map z drogowskazami. Było za to coś innego. Świat, który po prostu istniał i wymagał, byśmy nauczyli się po nim poruszać. Największy przełom tej gry to światopoglądowy design. Wyspa pełna obcych nazw, kultur, kast i architektury nie była stworzona jako sceneria dla przygody, ale jako autonomiczna struktura. N P C mieli własne rutyny, poglądy i polityczne konflikty. Główne zadania wymagały eksploracji i poznawania frakcji. Gra nie próbowała być przystępna, była wymagająca i często niejasna, ale to właśnie czyniło ją wyjątkową. Rozgrywka była powolna, progresja nie polegała na rosnących cyfrach, ale na zdobywaniu wiedzy o świecie. Im więcej wiedzieliśmy o regionach, nazwach, frakcjach, tym skuteczniej się tutaj poruszaliśmy. Morrowind tworzył ten szczególny efekt. Na początku jesteśmy nikim, a po pięćdziesięciu godzinach poruszamy się po mapie jak lokalny ekspert. To R P G nie o tym, jak stajemy się silniejsi, tylko o tym, że ten świat przestaje być obcy. Mechanicznie gra miała już wtedy swoje ograniczenia. Dziwne animacje, archaiczny interfejs, losowość trafień, ale nigdy nie próbowała maskować swojej głębi systemami ułatwień. Morrowind to R P G, który ufał graczowi i oczekiwał od niego uważności, czyli miał coś, czego brakuje wielu dzisiejszym produkcjom. Do dziś wiele graczy uważa, że żadna gra z serii Elder Scrolls nie osiągnęła podobnego poziomu swobody i konsekwencji świata. Jeśli dla was R P G to gra o eksploracji, nie tylko jako przestrzeni, ale i zasad, które rządzą światem, to sami przyznacie, że Morrowind był jednym z jej najbardziej kompletnych wcieleń. I lata po Morrowindzie Dark Soulsy wpłynęły na ten gatunek R P G-ów w bardzo podobny sposób, stawiając na otwartość, swobodę gracza i ufając mu, że będzie wiedział, co w tej grze zrobić. To R P G, który uczy gracza przez porażkę, zmuszając go do obserwacji, refleksji i świadomego podejmowania ryzyka. I robi to bez tutoriali, bez znaczników i bez litości. Największym przełomem Dark Soulsów było odejście od klasycznego questowania. Historia nie jest podana w dialogach czy przerywnikach, trzeba ją złożyć z rozmów, opisów przedmiotów i architektury. Gracz nie odgrywa roli bohatera z wyraźnie określoną ścieżką, sam odkrywa, kim jest, co się w tym świecie wydarzyło i jakie ma znaczenie jego obecność. W efekcie gra staje się labiryntem narracyjnym, który odkrywa się w takim samym stopniu jak lokacje.
Mechanicznie Dark Soulsy to action R P G z systemem staminy, taktyczną walką wymagającą dobrego timingu ruchów i surowym systemem śmierci. Po porażce tracimy zgromadzone dusze, które trzeba odzyskać, docierając w to samo miejsce bez kolejnej porażki. Ale śmierć to nie tylko kara, to element pętli nauki. Każdy przeciwnik, skrót, pułapka czy ognisko uczą gracza zasad rządzących tym światem. Jednocześnie Dark Soulsy wprowadziły asynchroniczny multiplayer. Wiadomości od innych graczy, duchy, inwazje, które poszerzyły ideę grania wspólnego, ale wciąż samotnego. Tym samym Dark Soulsy zapoczątkowały cały podgatunek Souls-like, ale jego prawdziwy wpływ był głębszy i chyba nawet bardziej istotny niż w przypadku Morrowinda. Gra przywróciła wiarę w gracza jako inteligentnego uczestnika świata gry. Pokazała, że R P G nie musi tłumaczyć wszystkiego, czasem lepiej, gdy gracz będzie wszystko odkrywał na własną rękę. Wiedźmin trzy to gra, która zdefiniowała na nowo znaczenie jakości narracyjne w otwartych światach w nowoczesnych R P G-ach. C D Projekt Red postawiło na połączenie głębokiego świata, dojrzałych tematów i nieliniowych wyborów, które miały realny wpływ na rozwój historii, nie tylko w głównym wątku, ale też w misjach pobocznych. Każde zadanie, nawet to najmniejsze, miało kontekst, charakter i jakiś moralny ciężar. Gracz nie był tylko wybieraczem dialogów, ale uczestnikiem skomplikowanych historii, w których rzadko istniały oczywiste rozwiązania. Nawet system ekspozycji był zintegrowany z lore i klimatem. Co jednak najważniejsze, Geralt nie był pustym bohaterem, ale pełnoprawną postacią z własnym charakterem i przeszłością, a mimo to gra pozwalała graczowi kształtować jego reakcje i podejście w granicach spójnego portretu. W efekcie trzeci Wiedźmin był symulacją relacji i reputacji, a nie tylko grą o zabijaniu potworów. I sam Wiedźmina trzy uważam za mechanicznie i systemowo dość ograniczonego. Nie jest to R P G o rozwoju postaci, zdobywaniu nowych przedmiotów, ale jest to mimo wszystko gra przełomowa, bo stała się wzorem dla narracyjnych R P Gów nowej generacji poprzez jakość napisanych bohaterów oraz opowieści, ilości dobrze opowiedzianej treści i umiejętność łączenia systemów z tą właśnie opowieścią i jednocześnie będąc grą bardzo przystępną dla wielu osób. Disco Elysium złamało niemal wszystkie niepisane zasady komputerowych R P G-ów. Bez walki, bez ekwipunku, bez potworów. Zamiast tego świat dekadencji, postkomunistycznej traumy i egzystencjonalnego upadku. Gra, w której nie rozwijamy mieczy ani magii, tylko głosy we własnej głowie, stając się świadkiem, sędzią i ofiarą własnego sumienia. W centrum mechaniki gry znajduje się system dwudziestu czterech umiejętności, ale to nie są klasyczne skille. To aspekty osobowości bohatera, które komentują świat, przeszkadzają, czasem manipulują graczem. Granie w Disco Elysium przypomina R P G stołowe prowadzone przez złośliwego mistrza gry, który zna nasze traumy i będzie je wykorzystywał. To R P G, w którym postać nie tyle zdobywa poziomy, co dosłownie przechodzi kryzys egzystencjalny. To gra, która redefiniuje pojęcie R P G jako gry komputerowej. Rola, jaką odgrywamy, to nasza osobowość, a wybory to nie binarne decyzje moralne, ale subtelne przechyły ideologiczne, emocjonalne, etyczne. Disco Elysium odrzuca iluzję bohaterskiej narracji i zamiast niej proponuje najbardziej literackie i analityczne R P G w historii gatunku. Nie ma tu walki, nie ma tu gonienia za przedmiotami i epickiej historii fantasy, A mimo wszystko jest to jedna z najistotniejszych produkcji w tym gatunku, bo pokazuje, jak ogromne pole do kreowania historii i bohaterów dają dobrze stworzone gry R P G. No ale na sam koniec, po latach dominacji różnych gier w tym gatunku, to Baldur's Gate trzy przypomniał nam, czym tak naprawdę może być klasyczny komputerowy R P G. A może być symulacją decyzji, relacji i konsekwencji, swobody w działaniu, rozgrywaną nie tylko na poziomie mechaniki, ale przede wszystkim na poziomie charakteru postaci. Stworzona przez Larian Studios gra nie jest tylko kontynuacją kultowej serii, to także najbardziej udana próba przeniesienia pełnoprawnej sesji Dungeons and Dragons na ekran. Kluczowy przełom polega na tym, że Baldur's Gate trzy nie upraszcza tych wszystkich zasad za bardzo. System turowy, testy umiejętności, rzuty kością i dialogi zależne od klas, pochodzenia czy aktualnej sytuacji, wszystko to składa się na najbardziej kompletną cyfrową adaptację stołowego R P G. Ale sukces gry to nie tylko zasługa systemów. Baldur's Gate trzy oferuje niewiarygodnie reaktywny świat, który zapamiętuje działania gracza, rozbudowuje relacje z towarzyszami i tworzy dramatyczne konflikty bez sztucznego podziału na dobro i zło. Można zagrać bohaterem, socjopatą, sabotażystą czy uwodzicielem i każda z tych ról jest wspierana nie tylko dialogami, ale i systemami rozgrywki. To również jeden z niewielu przypadków, gdzie dialogi, wybory i rozwój postaci są równie angażujące jak walka. Turówka z pełną swobodą interakcji środowiskowych sprawia, że każda potyczka to mały sandbox taktyczny. W czasach, gdy wiele R P G ów odchodzi od złożoności na rzecz tempa, Baldur's Gate trzy poszedł w dzisiejszych czasach pod prąd i udowodnił, że istnieje masowa publiczność dla trudniejszych, wielowątkowych, nieliniowych gier R P G z dużą ilością tekstu i wyborów. W ten sposób stał się nie tylko jednym z najwyżej ocenianych R P G ów w historii, ale też argumentem za tym, że klasyczna forma może wciąż wyznaczać nowe standardy, nawet w dzisiejszych czasach. I to koniec tej listy. Tak jak powiedziałem na początku, wykorzystajcie komentarze do tego, aby podrzucić kolejne produkcje, które były przełomowe w gatunku gier R P G. Nie złoście się na mnie, że czegoś tutaj zabrakło, bo ja jestem wręcz przekonany, że mnóstwo jest jeszcze gier, które na tej liście mogłyby się pojawić, tylko faktycznie dajcie znać, co wy byście tutaj dorzucili. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.